Siema. Dzisiaj kolejny gameplay z... Kurwa, no... Z Glory of the Roman Empire, czy jakoś tam tak. To jest taka gra strategiczna. Jak sama mówi, Glory of the Roman Empire, czyli Rzym, o Rzymie, kurwa. Nie wiem, co tu sobie wybrać. Zacząłem sobie kiedyś kampanię, ale nie chce mi się dalej w nią grać. Nigdy nie grałem w tryb wyzwania, więc może zobaczę, co to jest. W tym trybie gry sam co sobie zaproponuje ci wykonać 4 misji. Wypełniając je, będziesz mógł odwiedzić. I niech fortuna ci sprzyja. Uuu. To co? Nowe wyzwanie? Co? O kurwa. Chuj wie. Dobra, nic nie klikam. Lepiej nie. Dobra, nic nie mówiłem. Okej. Kurwa, zobaczymy, na czym polega ten tryb wyzwań. Aha, już widzę wioski przeciwne. To jesteśmy w dupie. U murzynów, kurwa. No, las murzynów, nie? Chatka drwala. I co ja mam tu? Nie przegląd osady, zadania. Aha, i też już mam wszystko odblokowane, niby jo. A ratusz, super, 0 złota. Kurwa, coś by wypadało zbudować, nie? A ja lubię koszary. A jak koszary, to też i prefektura, czy co tam jest. Dobra. I dlaczego tu jest jedna chatka drwala? Ale zacznę trochę domków. Chociaż jeden. No i chatkę drwala następną. Więcej studni by się też...
Ja idę się teraz.
Więcej studni by się też przydało.
Przyspieszę czas, żeby trochę się ruszali. No tak, kurde, mozolnie im to idzie. I jak mnie to wkurza, że jeden z twoich budynków... Aha, super. Nie zbuduję koszar, bo nie mam gliny. Fajnie. Ale to można wydobyć. Sorry, że tak na chwilę zamuliłem i jak słyszeliście jakieś rozmowy czy coś, to kurwa wszedł mój brat i mi musiał przerwać. Jak mnie wkurwia takie coś. To chuj upalił. O, bejbuś się narodził. Baby, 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 oh. Kurwa, Justin Bieber, ja pierdolę, co ja śpiewam. Co jest, kurwa? Kryzys. O, aha, kaplice, no jo, mają rację, żebym zapomniał. Kurwa, kaplice nie tu. Budując kaplicę zwiększamy status naszych mieszkań, więc ponawalam ich trochę. Tak z 3 starczą. Czemu tu nikt, kurde, nie pracuje? Co? To jest dziwne. Mam w pizdu i trochę niewolników, a nikt tu nie pracuje. Pytanie why? O lol, co to? A, status domu, dobra, dzięki. Yeah, status miasta mi się podniósł. O, już ktoś pracuje w gliniance, jest dobrze, yeah. Kurwa, jest moc. Co by tak o tej grze jeszcze opowiedzieć?
Nie wiem zbytnio co, bo zbytnio o nich informacji tak nie mam. Postawi... O Boże, chlew, kurwa no. To wyburz. To też wyburz. Se postawię gdzieś tu chlew, żeby mięso było, nie? Tu tak chlew sobie postawimy. Zaraz obok rzeźnie. Co? O Boże, glina jest potrzebna. Wydobywaj to szybciej. Więcej chat by się przydało. I też chaty dla niewolników, nie? To bliżej ratusza, gdzieś tu tak, o. Przyspieszmy ten jebany czas. No dobra. Kryzys zażegnany, yeah, jestem boski. Miałem też w planach nagrać gameplay z F1 2011, ponieważ ta gra bardzo mi się podoba. Ale nie wiem, czy to zrobię, bo mam problemy, gdy ją nagrywam. Więc może teraz mi się uda postawić rzeźnię. O Boże, nie to. Co jest? Jest, uda mi się rzeźnię postawić. To ja rozumiem. Też by się przydało chatka rybaków. Zaraza. No jak ich uleczyć do cholery? Jak nie mam czym. Boże, jak mi takie coś wkurza, nie? Postawię sobie jakieś dekoracje. Hopa, hopa, hopa. Pucu, pucu, chlastu, chlastu, nie mam rączek 11. No do roboty, ludzie, do roboty. Nie wiem. Chodzi o chleb, a właśnie, bo piekarni nie mam. A tego jest farma pszenicy nam potrzebna, a ja tu za chujem już miejsca nie mam. Zaraz jestem w dupie u murzyna po prostu. Tu, o, tu gdzieś postawię chatkę rypnę. Nie to kaplicę. No i jest dobrze, więcej chatek, więcej chatek.
Tak, kurwa, no ogólnie ta gra to... No nie znam się zbytnio na strategiach. Fajnie, że ktoś tu pracuje. Co ja mówiłem? Aha, ogólnie tak na strategiach to się nie znam, ale no fajna jest ta gra. No, czasami dosyć trudna. Mówię, w kampanii w jednym miejscu się zaciąłem i nie wiem, co dalej robić. O, już ktoś pracuje, świetnie. No dobra, może pomału będę kończył. Już nie wiem, o czym tak gadać. Kurwa. Ale czad. No znowu zaraza, jak ja mam ich uleczyć, no? Jeszcze bunt, nie? No najlepiej. Papkę mączną. Właśnie, piekarni, żem zapomniał. Ty. Jak widać, tak się już dosyć rozbudowałem. No dobra. To co? Pomału będę kończył tego gameplaya. O Boże, gdzie ja się... Ja mogłem dalej się jeszcze rozbudować. Tu już jest wioska tych downów. Jeszcze pożar. Fajnie! Same kataklizmy. Oh man. Dobra. Kończę ten gameplay. Do zobaczenia w kolejnych. Nara, Sebas.